Cześć, witam Was ponownie bardzo serdecznie na kanale Strefa Kryptowalut. Na samym początku od razu chciałbym wspomnieć, że jako że w sobotnim materiale rozstrzygnęliśmy sobie poprzedni konkurs, to chciałem ogłosić nowy, no i tym razem rozdam dwóm osobom po 500 zł, tak więc wystarczy subskrypcja, like oraz komentarz pod tym filmem i około 30 listopada zrobimy sobie losowanie, w którym dwie szczęśliwe osoby wygrają po 5 stówek, tak więc wydaje mi się, że warto wziąć sobie udział, bo nic to nie kosztuje, a zawsze coś można niecoś wygrać. A w dzisiejszym materiale omówimy sobie 5 altcoinów ze stosunkowo niską kapitalizacją rynkową, które moim zdaniem mają naprawdę duży potencjał na przyszłe wzrosty, gdzieś tam podczas przyszłej hossy lub też po prostu w long termie. A patrząc na rynek w tym momencie, no jakby nie było, jest to chyba najlepsza okazja na obkupienie się po naprawdę niskich cenach, no bo rynek krwawi, mamy ogromne spadki, spadliśmy do 15 tysięcy dolarów, tak więc nie będzie chyba lepszej okazji niż ta, aby sobie te altcoiny zakupić. Dodatkowo, jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie lub szukacie czegoś dla siebie, no to polecam Wam sprawdzić platformę Bybit, bo moim zdaniem jest na tą chwilę jedna z najciekawszych giełd na rynku, oferująca ogromną ilość bonusów i ciekawych funkcji, które ciężko znaleźć u konkurencji, tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to mój link polecający jest w opisie pod tym filmem. I tutaj także wspomnę, że to nie jest porada inwestycyjna czy też finansowa, jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, którą się z Wami dzielę, tak więc miejcie to również w pamięci i zawsze róbcie swój własny research, sprawdzajcie te projekty, które omawiam w moich materiałach i nigdy nie pakujcie się w nic bez wcześniejszego zapoznania się z danym projektem. Tak więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do pierwszego projektu. No i pierwszym projektem na naszej liście jest projekt Elrond, a właściwie MultiversX aktualnie. Jest on blockchainem, który wykorzystuje sharding w celu zapewnienia jak najszybszych prędkości transakcji. Tak więc tutaj większość uwagi została postawiona na to, aby sieć była możliwie jak najbardziej wydajna. I był to swego czasu pierwszy projekt blockchain, który zaimplementował pełny sharding sieci oraz transakcji. Generalnie sieć została ogłoszona w sierpniu 2019 roku, no i wydana w lipcu następnego roku, czyli 2020. A jeśli spojrzymy sobie na to, co aktualnie dzieje się z projektem, to możemy zobaczyć, że rozwija się on naprawdę niesamowicie szybko, a po ostatnim przekształceniu się w MultiversX i postawieniu sobie nowych kamieni milowych w kierunku gdzieś tam rozbudowy tego metaversu, projekt zyskał bardzo duży potencjał w oczach wielu inwestorów. Generalnie sam protokół Elrond to mocno zaawansowany ekosystem technologiczny, który sam swego czasu zdziwił mnie kilkoma wprowadzonymi rozwiązaniami, a obejmuje on ogólno pojęty internet, zdecentralizowane finanse i fintech, z czego sama platforma smart kontraktów może wykonać ponad 15 tysięcy transakcji na sekundę przy koszcie zaledwie 0,1 centa, tak więc patrząc na pozostałe dostępne sieci, no to jest to naprawdę całkiem dobry wynik.
Jak zresztą sami możemy przeczytać na stronie, Elrond jest wysoce skalowalną, szybką i bezpieczną platformą blockchain dla aplikacji, zastosowań w przedsiębiorstwach i generalnie nowej ekonomii internetu. Dzięki zastosowaniu shardingu jest szybki i wydajny, a także pozwala programistom na tworzenie smart kontraktów w wielu znanych im językach programowania, udostępniając wiele narzędzi, dzięki którym budowane aplikacje mogą być coraz bardziej kompletne i wydajne. No a co do tego, jak powstał Elrond, no to został on założony przez braci Mincu oraz Luciana Todea, a głównym celem projektu było zwiększenie skalowalności blockchainów. No i dzięki zastosowaniu technologii Adaptive State Sharding i konsensusów Secure Proof of Stake, transakcje w sieci są praktycznie natychmiastowe i mega tanie. I tak jak już mówiłem, sieć może przetworzyć do 15 transakcji na sekundę, ale wraz ze zwiększeniem liczby walidatorów ta ilość będzie oczywiście stopniowo rosła, pozwalając na coraz szybsze i płynniejsze transakcje. No i tak jak mówiłem na początku, parę dni temu Elrond ogłosił zmianę nazwy na MultiversX i przedstawił przyszłe cele projektu. Generalnie firma chce skupić się na maksymalnym zwiększeniu ilości transakcji na sekundę do 16 tysięcy na shard, a zaprezentowane zostały również funkcje takie jak X-Fabric, czyli specjalny zestaw narzędzi do tworzenia aplikacji, X-Portal, który zdaje się być takim specjalnym miejscem na wszystkie nasze rzeczy związane z metaversem, czyli nasz awatar, finanse, no, znajomych czy różne czaty oraz X-Worlds, które ma za cel połączyć wiele różnych metaversów i pomóc nam w płynnym przechodzeniu pomiędzy nimi. Jak można się domyśleć po samej nazwie i po tym, co już powiedziałem, no firma definitywnie skupia się na rozbudowie zamysłu metaversów i wzięła się za to z rozmachem, ponieważ na tą chwilę został zaprezentowany naprawdę ogrom różnych funkcji oraz dostępnych pomysłów. Tak też ciężko się dziwić, że według wielu inwestorów dawny Elrond może teraz przeżyć drugą młodość na rynku, zaliczając podczas kolejnej hossy nawet nowe ATH. Jest to oczywiście tylko takie moje gdybanie, ale niemniej jednak projekt z tak potężnym zapleczem technicznym oraz, no jakby nie było, również wizerunkowym, ma naprawdę duże szanse na sukces w nowym trendzie metaversu. No i spokojnie, ja wiem, że wielu z Was jest negatywnie nastawionych do metaversów, zwłaszcza po ostatnich potknięciach Zuckerberga i generalnie po takim delikatnym upadku Decentralandu, ale pamiętajmy, że każda nowa technologia potrzebuje czasu, aby w pełni się rozwinąć, tak więc czasami warto dać szansę takim pomysłom, zwłaszcza że no, tak naprawdę ten metaverse, ten zamysł metaversu w przestrzeni kryptowalut trwa tak naprawdę od paru lat dopiero, tak więc to jest naprawdę mała ilość czasu, jak na rozwój takiej technologii. No i generalnie w long termie te pomysły metaversowe mogą nas naprawdę pozytywnie zaskoczyć i mogą okazać się sukcesem naprawdę na miarę naprawdę dużych, dużych wzrostów. Warto również dodać, że z początkiem tego roku Elrond poczynił również całkiem ciekawy krok, ponieważ przejął rumuńską firmę TwisPay, a wraz z nią zgodę na emisję pieniądza elektronicznego wydaną przez bank centralny tego właśnie kraju, czyli Narodowy Bank Rumunii. I bardzo ważne jest teraz, jaki będzie ich kolejny ruch, ponieważ sam fakt posiadania zgody na emisję cyfrowej waluty już jest ogromnym sukcesem, a jeśli ich plan na rozwój metaversów się powiodą, no to mogą oni za pomocą TwisPay stworzyć całkiem ciekawy system płatności w kolejnych metaversach. No i generalnie tak szczerze mówiąc, tych nowych funkcji jest strasznie dużo, tak więc no nie dam rady o wszystkich opowiedzieć, ponieważ ten materiał trwałby z godzinę, jak nie więcej. Ale jeśli sam projekt Was zainteresował, to koniecznie sprawdźcie sobie ich stronę, ponieważ moim zdaniem naprawdę warto. No i tak podsumowując, jeśli chodzi o samą walutę Elronda, no to wiadomo, że idzie ona z biegiem całego rynku, no i ciężko byłoby się oprzeć temu trendowi spadkowemu, który aktualnie trwa, ale warto zauważyć, że cena i tak trzyma się stosunkowo dobrze, patrząc chociażby na inne podobne projekty. W rankingu Market Capu jest aktualnie na 40. pozycji, tak więc moim zdaniem jest jeszcze całkiem sporo miejsca na jakieś większe wzrosty, po prostu gdzieś tam z biegiem czasu w long termie. No i generalnie jest to taki pierwszy projekt, którym chciałem się z Wami podzielić, ponieważ moim zdaniem naprawdę jest on mega ciekawy i ma naprawdę duże szanse, żeby ten sukces osiągnąć, bo jest to jedna z niewielu firm, które mają jakieś naprawdę duże zaplecze wizerunkowe czy też techniczne i zajmują się tym metaversem już tak na poważnie. Dobra, tak więc przejdźmy sobie do kolejnego projektu. No i kolejnym projektem na naszej liście jest projekt XDC Network. No i takim tytułem wstępu, jak wszyscy dobrze wiemy, przez światowy system bankowy codziennie przepływają miliardy dolarów, tak naprawdę jak nie więcej. No i co oczywiste, wymaga on najwyższych standardów zabezpieczeń, wielokrotnej kontroli, ścisłego przestrzegania regulacji. Na tą chwilę, tak szczerze mówiąc, to branża krypto przy tym jest to tak naprawdę zaledwie ubogi krewny, który działa często na bakier z przepisami, ale ma jednak swoje zalety i daje spore możliwości zarobku. No i dlatego właśnie XDC Network zamierza połączyć te dwa światy przy użyciu jednej zaufanej platformy blockchain dla przedsiębiorstw, spinającej razem ze sobą łańcuchy publiczne oraz prywatne. Generalnie platforma została stworzona przez organizację non-profit o nazwie Exchange Infinite, czyli w skrócie XinFin, mająca na celu optymalizację międzynarodowego handlu i branży finansowej. XDC Network umożliwia rozliczenia finansowe w standardzie korporacyjnym pomiędzy m.in. rządami oraz dużymi firmami oraz dąży do wypełnienia luki między starszymi systemami rozliczeń a blockchainem, aby stać się standardem globalnego handlu i finansów. No i z takich informacji odnośnie startu projektu, to warto dodać, że XinFin przeprowadził ICO w pierwszym kwartale 2018 roku, pozyskując ponad 15 milionów dolarów. Z kolei Mainnet został uruchomiony w czerwcu 2019 roku.
No i generalnie obok założycieli, czyli Atula Kekade oraz Ritesha Kaka, tutaj przepraszam, no nie jestem w stanie tego wypowiedzieć tak w miarę sensownie, bardzo istotną postacią w ich firmie jest ich doradca, czyli Andrew Casterman. No i przez 20 lat ten Andrew Casterman pracował na czołowych stanowiskach w SWIFTie, czyli w międzynarodowej organizacji obsługującej przelewy finansowe, którą pewnie znacie z waszych banków. Innym doradcą jest również Roger Ver, czyli dosyć duża postać w świecie kryptowalut, co również mówi dosyć dużo o ambicjach projektu i o tym po prostu rozmachu, jaki oni chcą nadać temu swoim projektowi. Z takich technicznych informacji warto wymienić, że XDC Network jest forkiem blockchaina Quorum opracowanego przez JP Morgan, a ponieważ Quorum z kolei bazuje na Ethereum, to można śmiało powiedzieć, że XDC jest taką mocno zmodyfikowaną i udoskonaloną wersją projektu Vitalika. XDC nie używa standardowego Proof of Work, a zamiast tego konsensus oparty jest o delegowany dowód stawki XinFin, czyli w skrócie XDPOS, a sama platforma jest kompatybilna z językiem programowania Solidity, co oznacza, że smart kontrakty Ethereum będą działać również bezproblemowo na sieci XDC. No i co ciekawe, wszyscy użytkownicy sieci XinFin mają dostęp do głównego łańcucha, a jednocześnie poszczególne podmioty mogą hostować prywatne podsieci, a pozwala to po prostu na przejrzyste udostępnianie transakcji przy zachowaniu dostępu do danych wrażliwych tylko dla osób upoważnionych, co jest naprawdę fajną opcją. No i dodatkowo sieć umożliwia cyfryzację procesów, tokenizację, natychmiastowe rozliczenie transakcji handlowych i pozwala też na tworzenie własnych tokenów w formacie XRC20. Obecna architektura XDC zapewnia przetwarzanie do 2000 transakcji na sekundę przy prawie zerowych opłatach transakcyjnych, z czego sieć opiera się na około 200 masternodach, czyli po prostu węzłach, za których prowadzenie operatorzy są odpowiednio wynagradzani bezpośrednio przez sieć. A w tym wszystkim dużym plusem jest również to, że platforma wykorzystuje podwójną walidację, aby zapewnić wyższy poziom bezpieczeństwa sieci i zabezpieczenia środków. No i tak jak już mówiłem, takim podstawowym zastosowaniem XDC jest obsługa międzynarodowego handlu. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o błyskawiczne przetwarzanie płatności, ale również o stworzenie zaufanego środowiska wzajemnych rozliczeń i obiegu dokumentów. Tak więc XinFin pozwala przedsiębiorstwom połączyć swoje starsze systemy z blockchainem przy użyciu protokołu XDC i przesyłać wiadomości w standardzie ISO 20022, który jest aktualnie nowym standardem branży w kwestii po prostu takich zabezpieczeń. No i dużym atutem XDC jest także szerokie zastosowanie modelu cyfrowych dokumentów prywatnych i są one równie wiarygodne jak ich papierowe odpowiedniki, jednak ponieważ są zdigitalizowane, mogą być przedmiotem bezpiecznych transakcji w sieci. Tak więc weksle, akredytywy, kredyty, faktury itd. Mogą być dostępne natychmiast, eliminując całą papierkową robotę związaną z importem czy transportem towaru.
Mogą także stać się zabezpieczeniem smart kontraktu, nadając mu konkretną wartość finansową, co także otwiera furtkę na wiele nowych funkcji, potencjalnie tak naprawdę przydatnych dla różnego rodzaju korporacji. Duże znaczenie ma także kompatybilność XDC z siecią Corda, integrującą takie firmy jak Wells Fargo, MoneyGram, Swiss Exchange czy Nasdaq oraz banki i organy regulacyjne. Tak więc wedle tego token XDC może wchodzić w interakcję z każdą aplikacją Corda, co daje XinFin bezpośredni dostęp do przedsiębiorstw i instytucji działających w tej sieci, bezpośrednio dając im duże pole do różnego rodzaju współprac oraz partnerstw. Z kolei jeśli chodzi o samą walutę, to domyślnym tokenem sieci jest oczywiście XDC. Jest on generalnie używany do wszelkiego rodzaju opłat czy też płatności, a taką podstawową funkcją XDC jest zabezpieczenie sieci, ponieważ każdy walidator musi postawić 10 milionów tokenów, by móc pełnić swoją funkcję. Drugą istotną rolą XDC jest funkcjonowanie jako mechanizm rozliczeniowy dla zdecentralizowanych aplikacji zbudowanych na tej platformie, bo ekosystem rozrasta się naprawdę szybko i obecnie obejmuje takie aplikacje jak XSwap, Eurostasis, USNota czy też Strox, z czego są one kolejno swapem, stablecoinem euro, stablecoinem dolara oraz przechowalnią danych. Tak więc jest to token w pełni użytkowy, na 85. miejscu w rankingu Market Capu i moim zdaniem jest naprawdę ciekawa pozycja, zwłaszcza w obliczu aktualnych ogromnych spadków na giełdzie. Oczywiście w toku rozumienia buy the dip, czyli po prostu kupowania na dołkach. No i kolejna na naszej liście jest projekt FLOW, który jest bardzo ciekawą platformą skierowaną głównie do deweloperów zdecentralizowanych aplikacji i udostępnia ogromną ilość zaawansowanych narzędzi, aby ułatwić tworzenie i implementację różnego rodzaju rozwiązań, czy też właśnie aplikacji Web3. Projekt powstał w 2018 roku, a jego pomysłodawcą była firma Dapper Labs z dyrektorką do spraw technologii Dieter Shirley na czele. Firma do tej pory najbardziej rozpoznawalna była ze swojej gry NFT CryptoKitties, czyli tak naprawdę pioniera gier kolekcjonerskich opartych o NFT, ponieważ CryptoKitties powstał już w 2017 roku i swego czasu cieszyło się naprawdę ogromną popularnością. Tak więc zaraz po wypuszczeniu swojej gry NFT firma zabrała się za tworzenie projektu FLOW. I w 2018 roku firmie udało się zebrać 12 milionów dolarów pochodzących z funduszu Venture Capital, a obecnie kwota ta urosła już do 600 milionów dolarów. Tak więc od startu projekt dostał ogromnego kopa finansowego, co oczywiście przełożyło się na naprawdę udany i stosunkowo szybki rozwój projektu. A 2 lata później, bo już w maju 2020 roku, uruchomiono Mainnet FLOW, będący protokołem Proof of Stake. Na tą chwilę FLOW ma już na swoim koncie kilka naprawdę sporych projektów opartych o NFT, w tym UFC Strike, NFL All Day oraz NBA Top Shot. A jego partnerami są m.in. CNN, Samsung, UFC, Ubisoft czy też Warner Music Group.
Sama sieć, tak jak już wspominałem, opiera się o konsensus Proof of Stake i tutaj też warto dodać, że deweloperzy Flow poradzili sobie ze skalowalnością sieci bez opierania się na sharingu, bo wykorzystano tutaj ten protokół Proof of Stake, w obrębie którego obciążenie sieci rozkłada się na cztery różne rodzaje węzłów, a każdy z nich przydzielone ma do realizacji określone zadania uwarunkowane ich aktualnymi możliwościami technicznymi. Tak więc generalnie węzły konsensusu odpowiedzialne są za porządkowanie transakcji, węzły wykonawcze mają za zadanie przetwarzanie transakcji, trzecim rodzajem z kolei są węzły weryfikacyjne, których funkcją jest dbanie o to, aby węzły wykonawcze w prawidłowy sposób przetwarzały te swoje transakcje, natomiast węzły zbierające, czyli collection nodes, są ukierunkowane na zbieranie transakcji. Dodatkowo też mogę tutaj dodać, że sam protokół projektu bazuje na unowocześnionym języku programistycznym o nazwie Cadence. No i generalnie takie rozwiązanie sprawia, że blockchain Flow może pochwalić się naprawdę wysoką wydajnością oraz wysokim poziomem bezpieczeństwa. Brak jest też w jego przypadku tradycyjnie rozumianych walidatorów, którzy są zastąpieni przez wielowęzłową architekturę, co także w wielu przypadkach będzie przekładało się na bardzo duży plus na korzyść projektu. No i tak podsumowując to co do samego tokenu, Flow stanowi natywną walutę blockchaina, co oznacza, że jest głównym tokenem tej sieci, tak więc no, co oczywiste, wszelkie opłaty transakcyjne opłacamy za jego pomocą. Na start wyemitowano 1 250 000 000 tokenów, a ich podaż cały czas stabilnie rośnie, bo przyczynia się do tego wykorzystywanie inflacji w celu wypłacania stakerom nagród walidacyjnych. Ale warto dodać tutaj, że Flow zastosował limit na inflację pieniężną, co uniemożliwia obniżenie wartości tokenów, tak więc tutaj mamy taką sytuację win-win. No i generalnie w takim zamyśle tokeny znajdują swoje zastosowanie podczas wyrównywania różnic pomiędzy opłatami transakcyjnymi a płatnościami dla walidatorów. Przekłada się to na stopniowy spadek stopy inflacji oraz na wzrost opłat transakcyjnych, a zgodnie z planem przedstawionym przez projekt niedługo będą one również uprawniały do uczestnictwa w procesie zarządzania ekosystemem, tak więc według mnie naprawdę mega, mega spoko. No i jak widzimy, Flow samo w sobie jest dosyć młodym coinem, ale dorobiło się już naprawdę dobrego miejsca w rankingu kapitalizacji, bo jest na tą chwilę na 34 pozycji. No i generalnie jak token radzi sobie w trakcie tegorocznych spadków, każdy widzi, niemniej jednak moim zdaniem jest to naprawdę ciekawy projekt, na który warto mieć oko. No i kolejnym projektem na naszej liście jest najpewniej dobrze Wam znana platforma launchpadowa DAO Maker. Na tą chwilę jest ona jedną z najlepszych i generalnie takich najpopularniejszych na rynku platform oferujących inwestorom wczesny dostęp do nowych projektów oraz kryptowalut. No i zresztą pokazywałem Wam ją już również nieraz na moich poprzednich materiałach, tak więc pewnie ją znacie. No i DAO Maker w fajny sposób łączy ze sobą zdecentralizowane możliwości smart kontraktów, na których po prostu opiera swoje działanie, z elementami centralizacji w postaci wymaganego przejścia procedury KYC dla inwestorów, ustalanych przez zespół zasad i wymogów udziału w ofertach, czy też doboru projektów, które startują na platformie.
Generalnie jeśli inwestorzy chcą kupić sobie udziały w projektach, to na tej platformie mogą zrobić to na dwa sposoby. Mamy tutaj public sale oraz private sale. W przypadku publicznej sprzedaży nie potrzeba żadnych inwestycji w token DAO, aby móc zainwestować w interesujący nas projekt. DAO Maker najczęściej pozwala brać udział w ofercie publicznej wszystkim zainteresowanym, a jedynie wymagane od użytkownika jest to, aby posiadał dowolne aktywa o ogólnej wartości większej niż $500 na adresie w sieciach po prostu Ethereum, Avalanche, Binance Smart Chain, Fantom czy też Polygon. Za posiadane aktywa dostajemy punkty portfela, które pokazują szansę na wygranie alokacji w danym projekcie. Dodatkowo można zwiększać swój udział punktowy poprzez inne aktywności, między innymi takie jak zapraszanie innych osób do udziału poprzez linki partnerskie. Generalnie publiczna sprzedaż działa w systemie takich jakby biletów, no i można wygrać 1, 2 lub więcej takich biletów, z czego każdy z nich daje określoną ilość alokacji, no i tutaj na przykład $500 i tyle właśnie możemy w dany projekt zainwestować. Z kolei sprzedaż prywatna oferuje pewny udział w ofercie, ale wymaga od nas stakowania co najmniej 250 tokenów DAO, czy na tą chwilę jest to wartość około 1200 zł, tak więc moim zdaniem no, nie ma tragedii, ale wiadomo, że nie każdego też będzie na to stać, jeśli będzie chciał sobie jeszcze jakieś pieniądze zainwestować. No i tak czy siak w prywatnej sprzedaży o przydziale alokacji decyduje liczba posiadanych tokenów, czyli takie DAO Power. No i DAO Maker działa w systemie opartym o różne poziomy, gdzie wyższa liczba tokenów zapewnia nie tylko wyższy udział w puli, ale także dodatkowy bonus do tej mocy, tak więc im więcej tokenów DAO mamy, tym większą alokację dostajemy. No ale głównym produktem DAO Maker jest oczywiście Launchpad, tak więc zerkniemy sobie na to, jak wyglądały do tej pory projekty w DAO Maker i czy zrobił jakieś fajne zwroty. No i tak szczerze, no bywało różnie, często dosyć nierówno, bo zwroty inwestycji zależą od tego, jaki procent projekt daje inwestorom na starcie, czyli od jakiego poziomu startuje na giełdzie oraz oczywiście jakie końcowo ceny osiągnie. No też warto tutaj wspomnieć, że wszystkie moje rozważania o dochodowości udziału w tych ofertach są oczywiście czysto teoretyczne, po prostu ja to tak mówię na podstawie danych przedstawionych właśnie przez DAO Maker. No i na przykład najnowszy projekt Sweet zrobił razy 11, czyli cena od przedsprzedaży do najwyższej w historii, czyli do ATH, wzrosła 11-krotnie. Jednak no wiadomo, że nie każdy sprzedaje na ATH, a dodatkowo często całość nie jest odblokowana na starcie. No tak więc Sweet spokojnie można było sprzedać na razy 9, co przy 35% otrzymanych z góry, czyli odblokowanych, to by całkowity wzrost inwestycji na poziomie około 200%. No tak więc moim zdaniem byłaby to naprawdę całkiem udana inwestycja. No ale oczywiście nie każdy projekt radził sobie tak dobrze i zdarzały się również różnego rodzaju niewypały. No i mówię to, ponieważ miarą tego, jak dobry jest Launchpad, są oczywiście projekty, które na nim startują.
Jeśli projekty będą świetne i będą dawały duży procent zysku, to coraz więcej inwestorów będzie chciało w nie zainwestować i będą po prostu kupować tokeny DAO, aby zabezpieczyć sobie alokację, co oczywiście przełoży się na zwiększony popyt, no i również wzrost ceny. No a jeśli będą projekty słabe, no to wiadomo, że będzie z nich mały zysk albo żaden, no to też inwestorów będzie brakowało, a popyt na token będzie spadał. No a z kolei jeśli chodzi o suche statystyki, to DAO Maker jest jednym z najlepszych launchpadów na rynku, no i to jest niepodważalne, możemy to zobaczyć w kilku rankingach. No a dodatkowo daje naprawdę nam sporo zarobić na większości swoich projektów. No nie wszystkich, tak? Nie wszystkich, bo wiadomo, że nie mam żadnej gwarancji, ale ogólnie trwa całkiem dobra passa tych projektów. A czasem zdarzają się takie perełki jak na przykład Step Up, który zrobił razy 150 do ATH, czy też Victoria VR, która zrobiła 209-krotność, przepraszam. Tak więc no, moim zdaniem podczas następnej hossy DAO Maker może realnie rozwinąć skrzydła, ponieważ to najczęściej właśnie podczas hossy, gdy rynek wzrasta, pojawia się najwięcej projektów, tak więc możliwe, że platformie uda się złapać kilka lub nawet kilkanaście nowych, dobrych projektów i zaliczyć naprawdę spore wzrosty na ich tokenie poprzez naturalnie rosnący popyt i zainteresowanie platformą. Na tą chwilę DAO Maker jest na 164 pozycji, no i posiada kapitalizację rynkową w wysokości około 100 milionów dolarów. I moim zdaniem jest to sytuacja, w której rynkowo platforma ma naprawdę duże pole do wzrostów, tak więc ja osobiście z pewnością będę sobie ją obserwował. No i ostatni projekt na naszej liście to jest projekt Cosmos i jest to wielofunkcyjna platforma open source oparta na technologii blockchain, której dosyć ambitnym celem jest stworzenie ekosystemu pozwalającego na łączenie się i wymianę informacji pomiędzy różnorodnymi istniejącymi dotychczas sieciami blockchain w sposób całkowicie zdecentralizowany. Celem takiego ekosystemu jest rozwiązanie jednego z największych problemów obecnych sieci blockchain, które zasadniczo nie są w stanie komunikować się między sobą i przeprowadzać transakcji bez konieczności korzystania z pośredników, no i w tym m.in. ze scentralizowanych giełd, co w znaczący sposób ogranicza ich pełną funkcjonalność. Cosmos to generalnie również stosunkowo stary projekt, którego white paper został po raz pierwszy opublikowany w 2016 roku, a jego celem jest stworzenie platformy dla integracji innych sieci kryptowalutowych, które miałyby stać się całkowicie interoperacyjne. Pozwoliłoby to na tanie i wydajne transakcje, a podobnie jak Solana ma on na celu rozwiązanie problemów związanych ze skalowalnością i decentralizacją. Oprócz tego ułatwia także tworzenie zdecentralizowanych aplikacji, a ważnym celem tego projektu Cosmos jest również uproszczenie własnej infrastruktury, aby ułatwić korzystanie z niej dla nowych użytkowników i dla nowych po prostu deweloperów na rynku. No i też pewnie mało osób z Was wie, ale wiele innych naprawdę dużych projektów zostało stworzonych właśnie w oparciu o Cosmos. Między innymi jest to Terra, Crypto.com czy też Binance Smart Chain. Natywnym tokenem sieci jest oczywiście ATOM, który powstaje dzięki klasycznemu algorytmowi Proof of Stake. No i tak patrząc bardziej technicznie, to sieć Cosmos w swojej warstwie programistycznej łączy się z warstwą konsensusu za pomocą tak zwanego protokołu Application Blockchain Interface, która pozwala na programowanie i uruchamianie aplikacji w sieci za pomocą wielu języków, takich jak Java, C++, Go czy Solidity, co daje znaczną przewagę w stosunku na przykład do Ethereum. No i w praktyce daje to możliwość uruchomienia jakiejkolwiek zdecentralizowanej aplikacji, m.in. Ethereum, w sieci właśnie Cosmos. No i w sieci Cosmos do tworzenia aplikacji służy Cosmos SDK, który daje gotowe narzędzia programistom do uruchamiania nowych łańcuchów bloków, określanych tutaj jako zones, czyli takie strefy, i budowania aplikacji w ich obrębie. Komunikację pomiędzy sieciami w ekosystemie Cosmos zapewnia protokół Inter-Blockchain Communication, no i pozwala on z wykorzystaniem tzw. hubów na wymianę danych czy też również tokenów pomiędzy niezależnymi od siebie łańcuchami. Generalnie na tą chwilę ATOM jest na 22 pozycji w rankingu kapitalizacji rynkowej i moim zdaniem, gdy rynek będzie sprzyjał, może ona naprawdę mocno się wybić i pójść w górę, zaliczając gdzieś tam kolejny ATH, ponieważ no to jest projekt z naprawdę ugruntowaną pozycją, ze świetnym wizerunkiem, no i naprawdę z ogromnym zapleczem technicznym. Tak więc tutaj tak naprawdę no, ryzyko jest bardzo małe, że Kosmos nagle spadnie i nie będzie go na rynku, czy tam po prostu zaliczy jakieś tam mega turbo spadki, już się nie podniesie. Moim zdaniem, jeśli nadejdzie hossa, to Kosmos wystrzeli w górę. No i generalnie no, te zaplecze techniczne tutaj robi największą robotę. No i według mnie osobiście jest to interesujący projekt, który warto mieć na oku i to w sumie tyle. No i to było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli obejrzeliście do końca, to bardzo jest mi miło. Wiadomo, zostawcie suba, lajka lub też komentarz, bo to bardzo motywuje do dalszej pracy. No i co, pamiętajcie o konkursie, sprawdźcie sobie giełdę Bybit i to było na tyle. Miłego dzionka i cześć.